Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witamy Was w kolejnym vlogmasie. I dzisiaj zaczynamy we dwie, mamcia po mnie przyjechała. Jako że lodówka, w której ostatnio rodzice zostawili jedzonko dla potrzebujących, jest blisko e, naszego mieszkania, no to stwierdziłyśmy z mamą, że pojedziemy, sprawdzimy, e, czy jedzonko z niej zniknęło. Jeżeli tak, to na pewno e, będziemy dokładać, jeżeli nie, to poszukamy innego miejsca.
To nie jest nasza akcja charytatywna na dziś. To jest po prostu sprawdzenie, co się podziało z tą naszą niedzielną. Otwieramy.
Zniknęła!
Nie, to wszystko zniknęło.
Wszystko zniknęło. Dobrze.
Więc ktoś tutaj chodzi, ktoś e, korzysta z tej lodówki.
Się poczęstował.
To jeszcze teraz e, zobaczcie, jak to wygląda w dzień, bo my byliśmy, e, gdy było już ciemno i niewiele można było zobaczyć. Tutaj jest e, wypisane, co można tutaj przynosić, a czego nie. Także jak macie gdzieś w pobliżu, to podarujcie potrzebującym coś do jedzenia.
Siódmy dzień, siódma para. Spoko jest w tym kalendarzu to, że nie muszę się martwić rano o skarpetki. O, proszę bardzo. Elegancko, brązowe. Ubieramy i gotowe.
Paulina, chodź. Chodź, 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 chodź. I otwórz tą półeczkę.
Ja boląca z brzuszkiem, takim okresowym i chrupeczkami. Wow! Ale świątecznie!
Pokazałam Paulinie właśnie moją nową świąteczną półkę i chciałam, żeby ucieszyła się z niej tak jak ja, no bo przecież grudzień spędza praktycznie u nas, więc może korzystać z tej grudniowej świątecznej półeczki.
No dobra. I jak wyglądam teraz? Taka świąteczna na...
Nie widać, nie wi- przy, przykryłaś te, te, te skrzaty, te z miseczki, skrzaty z miseczki. O, o, teraz to rozumiem. No ter, o, uu, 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 święta pełną parą.
Tylko wiesz co?
<laughs> Nie wiem.
Kurde, nie.
Nie wiem.
Bo co z tego, że ja się czuję teraz jak jakiś odklejeniec. Jak z jakiegoś innego uniwersum.
Bo? Bo?
Dlatego, że ja jestem taka świąteczna, a kanapa nie.
No?
Nie ma czerwonych poduszek, wiesz o co chodzi?
No bo ja...
Nie ma, no.
Kochana, bo ja czekam na umycie okien. Jutro okna będą umyte, bo wy jedziecie jutro do Katowic, to ja się zajmę domem, więc yy, jutro okna będą umyte, więc mam nadzieję, że jutro już yy, yy, wyjdą ze strychu te wszystkie dekoracje świąteczne i się gdzieś tutaj w końcu poustawiają.
Aha.
A może w, mm, a może w poniedziałek, wtorek yy, po choinkę pojedziemy?
Już nie będę odklejeńcem. Nareszcie.
No. Dobra, to żebyś nie była takim odklejeńcem, to, to, to tutaj na, na półeczkę <laughs> postawię i od, od razu bardziej świątecznie jest.
Mam S S krasnalem.
<laughs> To gnom podobno, Paula, gnom. Gnom z krzat, to nie jest krasnal.
Gnom?
To są dwie różne, to są dwie różne, właśnie tak, ale jedna widzka nam powiedziała, że sobie uświadomiła, może jakiś film widziała, jakąś bajkę czy coś, coś w tym rodzaju, że to gnomy są.
Ale gnom źle brzmi. No to gnom jest.
Ja wiem, że gnom właśnie kojarzy się tak negatywnie, ale to są świąteczne gnomy. A powiedz mi, Paulina, wymyśl, jaki jest synonim słowa świąteczne, bo ja się wczoraj zastanawiałam, bo mówiłam świątecznie, świąteczny, świątecznie i zastanawiałam się, jak mam zamienić to słowo, ale nie znalazłam takiego słowa.
Bożonarodzeniowy.
To myśl, to myśl intensywnie, jak już wymyślisz, to daj znać.
Dobra.
Kierunek Wodzisław Śląski. O tej akcji e, pisaliście nam bardzo, bardzo często, e, żebyśmy właśnie to zrobiły. Co robimy, Paulina?
No kochani, powiem wam, że wyprzedzamy fakty, bo akcja, którą jedziemy zrobić, była planowana już na samym początku i był to chyba trzeci typ. Od razu po prostu stwierdziłyśmy, robimy dom samotnej matki, dom dziecka i schronisko. E, więc wokół tego kręciły się największe rozmowy, najwięcej zostało wysłanych i napisanych maili, ponieważ były to takie główne akcje, które uważałyśmy za takie najbardziej angażujące i takie, które właśnie będą potrzebowały najwięcej wsparcia i, i nagłośnienia, no i, i sponsorów, <laughs> rzecz jasna.
I sponsorów.
Więc teraz jedziemy do schroniska, które nazywa się Wodzisławskie Psy i Koty i prawdopodobnie jest to stowarzyszenie. Więc jedziemy odwiedzić schronisko, porozmawiać z kilkoma osobami, które się tym na co dzień zajmują i które tym zarządzają. No i oczywiście nie jedziemy z pustymi rękami. Obok siebie mam wielki karton wypełniony karmą od marki Psi Bufet.
W bagażniku są jeszcze dwa takie kartony i właśnie marka Psi Bufet w odpowiedzi na naszego maila stwierdziła, że z chęcią chce wesprzeć naszą akcję. Chce podarować karmę pieskom, które przebywają na co dzień w schronisku i czekają na swój nowy, wymarzony, cieplutki, kochający domek. No i wysłali nam trzy kartony z saszetkami ich karmy. Jest to karma bardzo dobrej jakości i nasze pieski ją uwielbiają. Mam nadzieję, że pieski, które są w schronisku, również ją polubią, również im spasuje. Jest tutaj w sumie dziewięćdziesiąt saszetek, więc jest ich naprawdę, naprawdę sporo. Tak dokładamy swoją cegiełkę do tego, żeby pieski miały coś w brzuszku i żeby nie były głodne.
Szczerze powiem, to są dla nas, ten cały miesiąc, to dla nas nowe doświadczenia, ponieważ nigdy nie miałam okazji być w domu samotnej matki, rozmawiać z opiekunami tamte, takiego ośrodka i nigdy też nie byłam w schronisku dla psów.
A ja byłam ze szkołą i nawet nie wiem, czy to nie w tym.
Z przedszkolem, a nie z przedszkolem, nie, ze szkołą.
Nie, ze szkołą podstawową. No.
Jeszcze z panią Ewą chyba, prawda?
Mhm. To były klasy jeden trzy.
Tak, tak, ja pamiętam, że, że szliście. No ja nie miałam okazji. A ty, Tomek, byłeś kiedyś w schronisku?
Nie, nie byłem.
Nie byłeś. No, bo chyba te młodsze właśnie pokolenia, nasze dzieci, nawet chyba mają w takim planie rocznym, aby schronisko odwiedzić, bo jest na pewno wycieczka jakaś, jakieś kino i to wychowawca powinien zorganizować i wydaje mi się, że takie schronisko też do tego należy, bo słyszałam od koleżanek, że wiele dzieci schroniska odwiedzało.
No, podoba mi się to, że nasze pokolenie jest już takie coraz bardziej edukowane i nakierowywane na te potrzeby, nie tylko nasze własne, ale też jesteśmy uczeni, że mamy się rozglądać dookoła i zwracać uwagę zarówno na osoby potrzebujące, na ludzi, jak i na zwierzęta, jak i w ogóle na nasze otoczenie, czyli ziemię, że celebrujemy tak ten Dzień Ziemi, że jesteśmy w schronisku, że ja na przykład też miałam zajęcia kiedyś w podstawówce właśnie, w takiej grupie um, osób z niepełnosprawnościami. Pojechaliśmy do jakiegoś takiego ośrodka, w którym właśnie przebywają e, dzieci niepełnosprawne i, i mieliśmy z nimi jakieś gry i zabawy integrujące, więc bardzo fajnie, że coś takiego jest organizowane, ale nie wiem, czy nie było to ze względu na to, że ja należałam w ogóle, znaczy chodziłam do takiej klasy, która nazywała się integracyjna i tam nie było ani jednej osoby integracyjnej, w sensie takiej właśnie z potrzebami, nie było tam nikogo z niepełnosprawnością, ani, ani z żadnym takim problemem.
Akurat taki rocznik.
natury fizyczno-psychicznej, ani neurologicznej, ale yy, jakby i tak zamysł tej klasy był taki, że te dzieci miały być takie <laughs> bardziej empatyczne i, i gdzieś tam tej empatii nas uczyli, więc nie wiem, czy byłam tam dlatego, że chodziłam do takiej klasy, czy dlatego, że szkoła po prostu wszystkie dzieci tam wysyłała.
Tak, tak.
W każdym razie ja byłam, ja zobaczyłam, ja tego doświadczyłam i teraz jestem uczulona na potrzeby innych.
No i tak jak mówiłyśmy, psi bufet zasponsorował jedzonko dla wodzisławskich piesków.
To jest Mikołaj. E, Mikołaj ma dlatego, że trafił do nas Mikołajki, ale rok temu. Rok albo dwa lata temu.
Ojejku.
Stąd ma to imię. No jest taki przytulas, ale jest dosyć takim no, lękowym pieskiem. E, trzeba z nim na pewno będzie popracować w nowym domu, bo nie za bardzo chce wchodzić do pomieszczeń. Nie jest po prostu przyzwyczajony do takiego y,
Ojejku.
Kojca?
domu.
O, ja od razu łapkę
Ojejku.
Jejku.
daję.
No, no już taki przydepresiony trochę jest u
Ej,
Mhm.
nas, bo on nie
psiakulku.
Nie.
powinien tam dziabnąć.
Ej, sam się nastawia, widzisz?
Tak, tak.
No cześć. Ej, ojejku, idę do ciebie.
Jest troszkę nie, o.
Ej, łapka, super! No super!
No tak, Miki, dobry pies.
Oj, super, no!
Patrz, jaki przytulas.
No.
Ekstra! Cześć! Cześć!
Trochę mnie pogłaskaj.
No troszeczkę, tyle, ile dałam radę, to cię pogłaszczę.
Chociaż troszkę, chociaż troszkę.
Jejku. Tu mamy Sunię.
Tu jest Mila. Królowa, na spacerki nie, tylko by jadła, dupę grzała.
No widać, widać. Tu mi ostrość.
Widać, widać, ale ona już do nas taka trafiła, spasiona.
Mhm.
E, no zaniedbanie w tą drugą stronę, bo pewnie jadła byle co i stąd ta No a ciężko tutaj ją namówić na spacery i dlatego waga stoi w miejscu.
Mm.
I tak ma już ograniczone, więc na pewno może kiedyś zrzuci. Nie, Mila? Tak, ty to jesteś mama, nie? No, tak. Ona nie ugryzie, ona tu się dogaduje z większą, ona rządzi ogólnie troszkę. Ustawia wszystkich. Tu jest Tolo, Tolo nie wiem, czy do nas wyjdzie. Tolek! No chodź!
Cześć!
Hello! No dzień dobry, Tolo, dzień dobry.
Dzień dobry, ale ty masz fajną mordeczkę.
No my się dawno nie widzieliśmy. No. Tak?
I tu już, ojejku, cieszy dupka. Już kręcę dupką, cieszy dupka. <laughs> Cieszy dupka, tak.
Ojejku.
Ojej. Tak, ojejku, tak.
Łapki dają od razu.
Zrobiliśmy sobie przystanek na jedzonko, na obiadek. Taki tradycyjny. Odwiedziliśmy Ostrawę, czyli lokal, w którym bardzo często jadaliśmy, gdy mieszkaliśmy jeszcze w Wodzisławiu.
Na pewno to pamiętacie z naszych vlogów jeszcze sprzed trzech lat.
Tradycyjne, pyszne obiadki. Jesteśmy w Kauflandzie, wreszcie, w końcu.
Czuję się, czuję się, jakbym miała czternaście lat, bo jestem na zakupach z dwojgiem rodziców. I robimy zakupy do domku i czuję się, jakbym znowu chodziła do gimnazjum.
Ale my tutaj przyjechaliśmy po...
Słodyczowe kalendarze adwentowe.
Ale wiesz co, ja widzę, że nie ma. Kalendarz nagród Lindt. Ale ja tu nigdzie nie widzę kalendarza. A zawsze były, tutaj w tym miejscu zawsze były.
No.
My już nie kupimy, my już nie kupimy żadnego kalendarza.
Wejdź z tego starej korytarza,
Nie ma. Paulina, to może zrobimy tak, bo miał być kalendarz z Lindta, nie?
No.
To może po prostu kupimy <laughs> sobie jedno opakowanie i jakieś inne opakowanie i po prostu codziennie <laughs> będziemy sobie zjadały jedną pralinkę.
Znaczy taka choinka, choinka Linda jest taka w miarę świąteczna, tylko nie wiem, jak to jest cukierków.
No. A zobacz, a tu jest taka, y, taki miks.
Aha, to takie bardziej kalendarzowe jest.
Ile tu będzie? Tu będzie mało cukierków. To byśmy musiały na pewno kupić trzy takie. Chyba że jednak zdecydujemy się na Milkę, ale to nam starczy, bo już jest siódmy.
szesnaście, dziewiętnaście.
<laughs>
A tu jest dziewiętnaście cukierków.
No to wystarczy.
To wystarczy.
To bierz, to raz, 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 raz bierze jedna, raz druga, tak?
siedem i dziewiętnaście to dwadzieścia sześć.
To jest to samo.
No tak, ale sprawdzałam, czy aby na pewno.
Czyli raz jedna otwiera, raz druga, tak?
I co, będziecie sobie jeść po prostu cukierki, tak? <laughs>
W koszyku jest bardzo świątecznie. Pomarańcze, te ciasteczka i paluszki ekstra.
Milka i paluszki. Jesteśmy już w domu, aby było bardziej świątecznie, założyłam na głowę rogi, dawno nie było hola.
Ja się wtrącę teraz, nie? Zobaczcie, kochani, co ona ma na nogach. Jest wieczór. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia dziewięć.
Bo to są skarpetki, które po prostu wyciągnęłam na szybko, bo wychodziliśmy już z domu, ale jak już się przebiorę w dresik, to założę świąteczne skarpety. Tych nie było widać w butach, no.
Dobra, to teraz idę sprawdzić, jakie skarpetki ma Paulina. Przyznaj się, jakie masz skarpetki? Tadam! Takie śnieżne, bym powiedział.
Tak!
No właśnie.
Tak!
Dobra, to teraz haul zakupowy i muszę wam powiedzieć, że te zakupy wyglądały dość osobliwie. Dzisiaj okazało się, że nie mamy w domu wędliny, nie mamy w domu masła, nie mamy w domu chleba i nie mamy w domu ziemniaków, więc w sumie na ten obiad poszliśmy do Ostrawy. No i w drodze z Ostrawy do domu zajechaliśmy do Kauflanda, aby, aby no, kupić coś do jedzenia. No coś do jedzenia, wiecie, pożywnego, na śniadanie, obiad, kolację, do pracy, na kanapkę. No.
No nie udało się.
I w sumie to tak, to się nie udało, bo każdy po prostu wkładał do koszyka to, na co miał ochotę. No i wyszły z tego zakupy, że tak powiem,
Już masz.
Obiadu z tego nie zrobię.
Ja powiem, że pojeść też tym za bardzo nie pojemy.
No to od początku. Kto wrzucił Nescafe trzy w jednym?
Ja.
Paluszki? To chyba y, Tomek wrzucił. Y, y, kiełbaskę Tomek. Y, rodzynki i te migdały w czekoladzie to wrzuciła Paulina. No ja wrzuciłam mleko. E, no ja wrzuciłam cappuccinko, ponieważ jak wiecie, gdy montuję vlogmaski, a robię to zazwyczaj późno w nocy, no to tylko w grudniu piję właśnie kawę z tych kapsułek i tylko właściwie w grudniu ten nasz ekspres jest przeze mnie używany. Kupiłam szczoteczki do zębów, bo zęby myć trzeba. No to jest nasz kalendarz <laughs> adwentowy, słodki kalendarz adwentowy. Inkę już widzieliście. Nutellę wzięła Paulina, a taką świąteczną Nutellę. Potem co tu mamy? No pastę do zębów, to, to w temacie tych zębów. E, śmietana, no, no, no jak się postaram, to może jakiś obiad z tego zrobię. Masło, mandarynki. E, tutaj mamy soczki, syropy do wody, ale to mój Tomek mówi, że do pracy sobie weźmie, bo w domu pijemy takie zdrowsze, nie wiem czemu <laughs> bierzesz do pracy takie, takie bardziej słodkie, ale może dlatego, że ci potrzeba więcej słodyczy.
Po prostu do pracy, po prostu do pracy.
Tak, Paulina jeszcze ma panna cottę, tutaj są jeszcze yy, cukierki, creme brule, tak.
Creme brûlée.
Tutaj są jeszcze cukierki, yy, takie landrynkowate.
Do pracy.
Do pracy też. Tutaj mamy chusteczki higieniczne, bo jesteśmy z Pauliną troszkę pociągające. I jeszcze w Rossmannie, ale to wczoraj, wczoraj czy przedwczoraj kupiliśmy takie właśnie oto ozdoby do łazienki. Chodziliśmy po prostu po tym sklepie, tak wiecie, bezmyślnie, od regału do regału, kręciliśmy się po tym sklepie, no.
Żeby spędzić, żeby spędzić razem czas. <laughs> Wygłupiali się.
I właściwie, no, śmialiśmy się, wygłupialiśmy się i...
Nawet nie chciałaś zapłacić na zak- za zakupy.
Tak, w ogóle y, poszłam do kasy, poszliśmy do kasy samoobsługowej, no i wiecie, e, rachunek trzysta pięćdziesiąt złotych, wczytałam e, kartę, ale w sumie okazało się, że nie mamy żadnych toreb, do których nasze zakupy możemy spakować, więc ja wiecie, odczytałam, przyłożyłam kartę do czytnika i po prostu odwróciłam się na pięcie i poszłam szukać kartonów.
Pani przybiega.
I kasjerka przybiegła, bo widocznie coś tam migało, że tu jest transakcja odrzucona.
<laughs>
Ja mówię, niemożliwe, nie? Jak to tak, transakcja odrzucona? Ale potem, potem kapłam się, że przecież pinu nie wbiłam, bo po prostu poszłam po kartony, nie? No, taki dzień, kochani, taki dzień. <laughs> Po policję już chcieli dzwonić. I tak jak mówiłam, poprawiłam się, gdy założyłam na siebie dres, to od razu wleciały też świąteczne skarpetki, takie choinkowe w moim przypadku, a u ciebie wleciały po prostu kapciuchy. Mhm. Dada mi z racji tego, że ona usiadła tam, a ja tu, no to chyba mam ten przywilej, że mogę otworzyć <laughs> nasz prowizoryczny kalendarz adwentowy, słodyczowy. No znalazłyśmy milkę, I po prostu uznamy, że to jest nasz e, świąteczny kalendarz słodyczowy.
Zrobimy tak, daj mi to.
No, <laughs> możemy wybrać.
Nie, będziemy losować. Zamknij oczy.
No właśnie, tak chciałam zrobić. Mam to. I mam to. I mam zwykłą mleczną czekoladę. <laughs> No dobra, lepsze to, lepsze to niż nic.
Już jesz?
Nie, bo muszę otworzyć The Body Shop. Siódemkę szukam. W siódemce The Body Shop mamy krem pod prysznic. <laughs> Nie umiałam się wygadać. Znam ten krem.
Żel pod prysznic. A, w zeszłym roku cię to samo upominałam. Pamiętasz?
Krem pod prysznic.
Krem pod prysznic.
Teraz otwieram Douglasa i w Douglasie
Pędzelek.
pędzelek, taki malutki, podróżny, powiedziałabym. I co? I może jeszcze Lumenę sobie otworzę, co?
Burżujski.
Burżujski? No to dajesz. Raz ty burżujka, raz ja.
Tak. Ach, my burżujki. A ty to lubisz.
A ja to lubię i nikomu tego nie dam, bo lubię. <laughs>
Lumene.
Wow, jak to ładnie zrobiłaś.
Wiem. Dzień siódmy?
Tak.
Tydzień pełny minął! To jest tydzień z vlogmasami!
No.
Wow! Pełny tydzień!
Tak, i jakie, i jakie emocje ci towarzyszą przez ten tydzień?
Codziennie jesteśmy z wami! Wow! No.
Coraz większa chęć pomagania, co?
No. I coraz... Ja się dzisiaj po... popłakała się dzisiaj, bo ja się dzisiaj popłakałam.
No nie, ja się dzisiaj nie popłakałam, ale było mi bardzo...
Ja nie mówiłam wam tego, ale popłakałam się naprawdę.
Te pieski takie biedne, same.
I tak bardzo chciały się przytulać, a ja tak bardzo... Ja w ogóle jestem taka, że potrzebuję się przytulać i ja totalnie ich rozumiem i ja bym je wytulała.
No.
Och, straszliwie, no.
Ale nie wszystkie pieski chciały, nie?
No nie. Dobra, mamy krem na noc.
Dobrze, ja jeszcze tego kremu nie miałam. Wypróbuję sobie.
O, to są miniaturki podróżnicze. Jak będziesz, jak znowu cię wezmę do Wenecji albo innej Grecji, to, to czym, kochana, będziesz się na noc smarowała?
Ale mówisz, że wszystko... Do Grecji lecimy?
Jeszcze nie wiem, może polecimy.
<laughs>
Ciekawe, która strona kalendarza dzisiaj? Czy słodyczowa, czy ta z produktem?
A... No właśnie, ja nie, ja nie wiedziałam, ale właśnie jedna strona to jest...
Też nie wiedziałam, teraz to widzę, bo to nawet po kształtach da się poznać. Ale powiem ci, że jak nie wiedziałam, widzia, powiedziała nam to Wicka w komentarzu, widziałam to dzisiaj, ale powiem ci szczerze, że lepiej było mi tego nie wiedzieć.
A mi to powie... Tak, tak.
Bo miałam większe zaskoczenie i ja teraz mówię, aha, czyli teraz już widzę, że to jest ta strona z kosmetykiem, więc...
No ja, ja, ws- ja też, no. I szczerze powiem, też tak chyba właśnie uważam, że...
Ja wolę, jak jest taka turbo niespodzianka, serio.
No.
I tutaj mamy odżywkę bez spłukiwania inspirowana zapachem bawełek.
No i jest wedlowska. Emolientowo-silikonowa formuła. Dobra, siódmy dzień tygodnia. Ja rozpalony jak pochodnia D J, coś tam, coś tam. Nieważne. Ej, mam tutaj dwa produkty, kochana.
O.
W siódemce są dwa produkty. I jednym jest a, olejek do ust! To jest ten taki z kuleczką. Bardzo ładnie pachnie. Mi wszystkie te olejki do ust z kuleczką przypominają ciocię Grażynę. Bo ona kiedyś namiętnie używała takich olejków z kuleczką i ona mi kiedyś dała taki olejek z kuleczką. Ja wtedy chodziłam chyba do przedszkola i dla mnie to było jak jakieś takie trofeum. I ja się tym tak miziałam w aucie, jechałam na już nakładałam, pewnie miałam fary po prostu już takie, nie?
I czułaś... I... <laughs>
Bo cały czas tylko ten olejek na usta od cioci nakładałam. Yy, I ten, i pamiętam, że go roztrzaskałam na działce marklowickiej i ja tak płakałam, że ja roztrzaskałam ten olejek, który dostałam od cioci. No i ten, i ciocia nie żyje i zawsze jak, znaczy jak stały się modne te takie olejki z kulką znowu, to ja kupiłam sobie ten olejek, tylko tak z myślą o niej i o tym olejku z dzieciństwa i mam taki, nie używam go, bo jest, nie wiem, taki daremny, strasznie klei usta i w ogóle, ale mam go tylko z takiego sentymentu, to nie jest ten sam olejek, ale ma olejek, myślę o nim, no. I to jest właśnie taki olejek fajny. A to jest baton z kolagenem, malina i migdał.
A ty tak narzekałeś na nas, a sam na stopach masz jakieś niebieskie paski, nawet nie pokazuj.
<laughs> Wiedziałem, ja to specjalnie zrobiłem. Ja wiedziałem, czym jest moja wina. Dziś mi jest siódmy.
Tak.
Dobra.
Siódme i dzisiaj po prostu zakładasz skarpetki do pracy.
Siódmy. Mam takie.
Takie w kratkę świąteczną.
Takie tak.
No to zakładaj na stopy i...
Zakładam na stopy i zmykam do pracy.
No i szybka prezentacja skarpetek, piękna, mhm, tak, jas, mhm, super. Wow! Ja tylko chciałam powiedzieć, że minęło siedem dni, a ja w żadnym z tych dni nie zostałam doceniona za choinkę.
Wow.
Czy ty narysowałaś Kevinowi jakąś emotikonkę?
Nie wiem, nie pamiętam.
Nie narysowałaś. I tylko ja to zrobiłam, bo patrzyłam specjalnie i tylko ja narysowałam choinkę przy imieniu.
A skąd wiesz?
I wiesz co, no nikt mnie nie docenił za to jeszcze.
Ja nie widziałam.
Nic, zostało mi czekać dalej.
To jeszcze szybki haul zakupowy z AliExpress. Kochani, mówiłam Wam wczoraj, że czekam na dość duże zamówienie i tak jak powiedziałam wczoraj, ono do mnie dotarło. I mam tutaj mnóstwo gałązek, gałązeczek, dużych gałązek, małych gałązek brokatowych w złocie, w zieleni, w czerwieni. E, po prostu będą to ozdoby, e, z których będę tworzyła dekoracje świąteczne. Okazało się, że na AliExpress Można kupić takie produkty za grosze, naprawdę. W sklepach, w sieciówkach, gdzie można kupować właśnie tego typu produkty. Za taką jedną gałązeczkę dajemy trzy złote, pięć złotych. Za taką większą to i dziesięć złotych, bo ta jest naprawdę taka długa. Albo coś takiego mam, o, to jest ostrokrzew, tak, ostrokrzew w złocie. Za takie gałązki to już naprawdę możemy dać i dyszkę. A na AliExpress dałam złotówkę, dwa, trzy, także naprawdę bardzo, bardzo się opłacało. Do tego mam, o, do tego mam takie gumowe pierniczki na choinkę. Tu jest chyba dziesięć sztuk, a zapłaciłam za nie pięć złotych. Znaczy na AliExpress są różne oferty, bo ten sam produkt możecie kupić za dwadzieścia złotych, ale właśnie tak jak ja, za piątaka. Mam też szyszki, mam gałązki zielone, mam żołędzie, także naprawdę mam z czego tworzyć. O, mam jeszcze takie mniejsze kokardki na choinkę. Tu mam jeszcze taką boho wstążkę, to mi się też przyda. Tutaj mam jeszcze taką fajną krateczkę. No, mam tych gałązek różnego rodzaju naprawdę multum, ale im więcej, tym lepiej moim zdaniem. Kupiłam jeszcze y, obrus na stół, y, taki duży, w kratkę. No, tak, hmm, no nie wiem, no zobaczę. Jak sobie ładnie w domu już posprzątam, będzie stała choinka, to po prostu na stół to położę i zobaczę, czy mi się to podoba, czy nie. Na pewno jak nie w tym roku, to w następnych latach taki obrus wykorzystam. Do tego mam poszewki na poduszkę. Chciałam, żeby to tworzyło jakąś całość. Wydałam tam jakieś cztery stówki, ale myślę, że było warto, bo teraz mam z czego tworzyć. Jeszcze raz proszę Was o wpłatę na zrzutkę. Macie link w opisie. O tej zrzutce mówimy we vlogmasie numer sześć, także te osoby, które akurat teraz zaskoczyły, że jest jakaś zrzutka, to możecie wrócić do vlogmasa numer sześć, tam o tej zrzutce więcej mówimy. A jeżeli nie chce Wam się oglądać szóstego vlogmasa, no to możecie po prostu wejść w ten link, który jest w opisie i tam wszystko jest napisane. Możecie się zapoznać z sytuacją i zapoznać się z celem zrzutki. Potrzeba jest naprawdę duża, dlatego mówię o tej zrzutce drugi raz, ponieważ no, założenie jest sto tysięcy, a tam naprawdę jest Jest jeszcze, och, och, bardzo mało tych pieniędzy, dlatego prosimy Was o jak najwięcej wpłat. Te kobiety tam naprawdę potrzebują Waszego wsparcia. Pa, pa, kochani.